Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dwie mają swój dom.
Cześć, witajcie. W imieniu Tomaszowskiego Informatora Tygodniowego i wszystkich pracowników Agencji Wydawniczej PiPress zapraszam serdecznie do udziału w koncercie charytatywnym, jaki organizujemy w najbliższą niedzielę, 19 września o godzinie 14 tutaj na scenie Przystani Miejskiej. Specjalnie dla Was wystąpią m.in. zespół Wokalni z Miejskiego Centrum Kultury,
Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama.
Red Guitars, grający covery czerwonych gitar,
Gdzieś ty był, dziwną minę masz.
Mr. Sebi
A ja się bawić chcę do białego rana, kochać cię i pić z tobą szampana.
i zespół Dreszcze. Z okazji koncertu przygotowaliśmy dla Was szereg atrakcji, m.in. kiełbaski z grilla, dmuchańce dla dzieci. Szczegóły podamy wkrótce. Obserwujcie nasz fanpage na Facebooku.
Nie jesteś sam. Nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami stań. Nie ma dziś granic nasz dom.
Zapraszamy serdecznie.